Wieku od drużyny wojów piastowskich. Ruszamy! Pokazywaliśmy dzisiaj, jak walczono w wieku dziesiątym, kiedy dopiero formowało się polskie państwo, kiedy Mieszko pierwszy zdołał połączyć plemiona, piast-, plemiona polskie pod swoją władzą i grupę prowadzi Dmitrij Bolszak. Grupa wojów wczesnośredniowiecznych. Widzieliśmy wcześniej walki na miecze, topory, włócznie. Zaraz za nimi podążają piechurzy z epoki późnego średniowiecza, rycerze piesi, a także i strzelcy. Ci rycerze wcześniej walczyli w pojedynkach niezwykle widowiskowych. Turniej pieszy to ich zasługa. I pochód tych formacji zamyka grupa Malleus Maleficarum, wcielająca się w rolę piechoty zaciężnej z początku szesnastego wieku. Ale teraz rycerstwo, to, które Państwo tak bardzo wcześniej oklaskiwali, z takimi owacjami ich witali. Znakomici rycerze, którzy toczyli turniej na kopie, trafiając się bardzo często w napierśniki z wielkim poświęceniem. To książęca drużyna.
Mhm. Tak. No. A, faktycznie.
I teraz specjalnie dla Państwa książęca drużyna wykona krótką szarżę rycerską, jak w czasach bitwy pod Grunwaldem. Brawo dla Państwa, którzy tam się nie przestraszyli, wytrzymali do końca. I brawo dla książęcej drużyny. Przechodzimy już do kolejnej epoki. Zapraszamy artylerzystów z wieku siedemnastego. Stowarzyszenie Semper Fidelis Respublicae. Już bez armat, aby nie płoszyć koników, ale dzisiaj dawali ognia od samego początku imprezy, jeszcze na części oficjalnej przed gmachem muzeum i później w czasie pokazu. A za nimi chorągwiarze z Bractwa Rycerskiego Miasta Nowa Dęba. Jedna z niewielu grup w Polsce, która prezentuje pokazy żonglerki chorągwiami.
Skoro mamy już dobosze, możemy dalej maszerować. Wchodzą muszkieterzy Dragoni Fredry. A teraz pierwsze polskie stowarzyszenie turniejowe Liga Baronów. Znakomici szermierze dzisiaj popisywali się sztuką fechtunku, czyli walki szablą polską. I dalej w tych czasach, wiek siedemnasty, strzelcy z, grupu, z grupy Dragonów Zebrzydowskiego. Uwaga, bo będzie jeszcze głośno. Kolejna udana salwa. I na plac wchodzą kolejni strzelcy. Chorągiew Kombudowa Stefana Czarnieckiego. Przyjechali z Białegostoku. I salwa honorowa.
Mm.
Wielkie brawa! A teraz chorągiew husarska województwa kujawsko-pomorskiego. Prowadzi Krystian Mróz. I teraz znowu sprawdzimy chyba odwagę tych widzów na końcu placu, czy wytrzymają do końca, widząc szarżującą husarię.
Jezus Maria.
I prezentuje się oddział piechoty z czasów saskich, batalion mieszany piechoty koronnej. Oczywiście będzie jeszcze salwa. A teraz już końcówka osiemnastego wieku, tak zwana piechota stanisławowska.
Chyba tak. Tak to wygląda.
I teraz najliczniejsza dzisiaj grupa, czyli dwunasty Pułk Księstwa Warszawskiego.
Stój! Front! Jeszcze raz e, chciałem Państwu podziękować za możliwość przedstawienia naszego oddziału. A nasz oddział jest to oddział mieszany e, piechoty Księstwa Warszawskiego. A w skład oddziału wchodzą Pułk drugi Piechoty Księstwa Warszawskiego,
Brawo!
Pułk trzeci Księstwa Warszawskiego, Pułk ósmy Księstwa Warszawskiego oraz Pułk dwunasty Księstwa Warszawskiego.
Oraz Stowarzyszenie Artylerii Dawnej Arsenał.
Dziękujemy bardzo. Pluton! Stój! Odstaw!
Baczność! Lewo równa się. Naprzód! Marsz!
Maszeruje dwunasty Pułk Księstwa Warszawskiego. Ja już zapraszam Królestwo Polskie, czyli piąty i dziesiąty Pułk Piechoty Liniowej. Królestwo Polskie, czyli także czasy Powstania Listopadowego. I maszeruje piąty i dziesiąty Pułk Piechoty Liniowej Królestwa Polskiego.
Koniki? Chyba jeszcze nie, jeszcze było kilka. Nie, jeszcze było. Jeszcze było. Jeszcze byli jedni.
I teraz dwudziesty wiek.
Nie?
Ochotniczy Szwadron Kawalerii imienia Pierwszego Pułku Szwoleżerów. Zapraszam. Dzisiaj wykonali piękny pokaz sprawności szwoleżerskich, sprawności walki lancą i szablą.
Kłusem marsz! Galopem marsz, marsz, marsz! Hurra! Hurra!
I szarża na koniec. Szarża z lancami. Prawie pokonali husarię, ale jednak zachowali respekt dla ich przodków. I teraz e, rundka honorowa dla konnych. Brawo dla szwoleżerów.
I teraz już koniki powoli będą zjeżdżały z placu bitewnego, ponieważ będzie jeszcze jeden punkt na koniec, już chcemy go bez koni przeprowadzić. Żegnamy brawami szwoleżerów. Brawo!
Brawo!
Husaria zjeżdża z pola.
No jadę.
Oczywiście zjeżdża zwycięsko, nie na tarczy. Chorągiew husarska województwa kujawsko-pomorskiego Krystian Mróz. Ostatnia, właściwie pierwsza grupa konna, bo oni zaczynali dzisiaj ten pokaz, ten popis od turnieju na kopie. To książęca drużyna. Oni w tych zbrojach są już zmęczeni. I teraz zostały tylko grupy piesze, a to po to, aby mogły bezpiecznie jeszcze się na końcu zaprezentować, ponieważ w większości reprezentują epoki późniejsze, kiedy to już istniała broń palna. Będzie więc salwa honorowa. I to jest też popis historyczny, rekonstrukcyjny, ponieważ jest to ochrona sztabu, który jest w środku. Są tam chorążowie, są tam dowódcy i oddział broni się w okrążeniu. Będzie salwa dookoła. Koledzy chyba już nie wrócą dzisiaj do Białegostoku. Komputowa padła na polu bitwy. Dziękujemy. I na koniec jeszcze wszyscy od wojów piastowskich. Rundka honorowa dookoła. Żegnamy Państwa, zamykając piknik historyczny z okazji otwarcia Muzeum Wojska Polskiego. Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy za ten świetny doping. Byliście wspaniałą publicznością. Było dla nas przyjemnością dla Was występować. A było tu dzisiaj prawie dwustu reprezentantur z całej Polski.
Bardzo, bardzo Państwu dziękujemy za tą wspaniałą owację. Dla Państwa występowały chłopy z całej Polski, kilkanaście brygad produkcyjnych. A całość dla Muzeum Wojska Polskiego prowadziła Agencja Turystyczna Amator K B W.
No, Zabierają nas. Ciemne ubrania, długie, ciepłe. Powiem ci, że z tym klastaniem na